W poprzednim odcinku.
Dime, ¿qué has pensado hacer con ella?
Co chcesz z nią zrobić? Uwieść.
Enamorar a Fernanda.
Uwieść Fernandę i Milagros, żeby wydrapały sobie oczy.
Para que después se enfrenten y se saquen los ojos enseguida.
Dobry pomysł.
Te voy a conquistar, sea ducho de porquería.
Zdobędę cię, gryzie piórku, choćby siłą.
Aunque sea la fuerza.
Sonia Smith i Roberto Mateos w filmie z serii Cud Miłości. Scenariusz w pozostałych rolach. Muzyka, zdjęcia, reżyseria.
Ya hablé con el monseñor Merino.
Rozmawiałem z ojcem Merino.
Pasado mañana me ordeno con el resto de seminaristas.
Pojutrze wyświęci mnie wraz z innymi seminarzystami.
Melissa, mi vocación es más grande.
Moje powołanie jest większe od tego, co do ciebie czuję.
Melissa, yo no quiero hacerte daño.
Nie chcę cię krzywdzić.
He tratado de hacer todo posible.
Wiesz, że robiłem wszystko, żeby być z tobą.
Tú sabes que he tratado.
¿Qué? ¿No sientes nada por mí?
Niczego do mnie nie czujesz?
Soy tan poca cosa que ni siquiera inspiro ni un poco de amor, de deseo.
Nie potrafię wykrzesać z ciebie ani odrobiny miłości czy pożądania?
No te eches la culpa, no eres tú.
Nie obwiniaj się, to nie przez ciebie.
¿Cómo quieres que yo sea más alta, más baja, más gorda, más flaca?
Jaka powinnam być? Wyższa, niższa, grubsza, chudsza?
Melissa, tú eres hermosa.
Jesteś piękna.
Muchos hombres estarían dispuestos a enamorarse de ti, te lo aseguro.
Wielu mężczyzn chciałoby cię pokochać, ale nie ty.
Muchos hombres, pero no tú.
Ni de ti ni de nadie.
Ani ciebie, ani żadną inną. Nie rozumiesz mnie?
¿Acaso no entiendes lo que quiero decirte?
Melissa, ¿entiendes?
Jesteś tak zapatrzona w siebie, że nie dostrzegasz otoczenia?
Pendiente de ti misma que no puedes mirar a tu alrededor.
¿Qué, qué está diciendo?
Uważasz, że jestem egoistką?
¿Soy egoísta?
Melissa, te has obsesionado conmigo.
Masz obsesję na moim punkcie.
No te intereso como ser humano, me has convertido en objeto de tu deseo.
Nie dostrzegasz we mnie człowieka, tylko obiekt pożądania.
No, no, no entiendo.
Nie rozumiem.
Pablo, Pablo, yo te amo.
Kocham cię nad życie.
Más que a mi propia vida. Pablo, si tú no quieres estar conmigo, estoy dispuesta a morir.
Jeśli nie chcesz być ze mną, to wolę umrzeć.
Señorita Milagros va para su casa.
Panno Milagros, idzie pani do domu? Tak.
Tú la llevamos, nosotros estamos yendo para allá.
Podwieziemy panią.
Gracias.
Dziękuję.
Gracias.
Tan imprescindible te resulta el señor Wilson.
Pan Wilson jest niezastąpiony?
Tan necesario que prefieres enfrentarte conmigo antes que echarlo.
Wolisz walczyć ze mną, niż go zwolnić?
Yo jamás he opinado sobre tus empleados.
Ja nigdy nie krytykuję twoich pracowników, ani nie mieszam się do twoich interesów.
Jamás me inmiscuido en tus negocios personales.
Si te pido que lo despidas, es porque su presencia entorpece nuestra relación.
Jeśli proszę, żebyś go zwolniła, to dlatego, że jego obecność szkodzi naszym stosunkom.
Nosotros ya no tenemos ninguna relación.
Nic już nas nie łączy.
Sí, Lucrecia, tenemos una relación.
Owszem, wciąż jestem wykonawcą testamentu twojego brata i odpowiadam za Milagros.
Yo sigo siendo el albacea de tu hermano y además el responsable de tu sobrina Milagros. Y el señor José Antonio Wilson es un estorbo.
Pan José Antonio Wilson przeszkadza mi.
Tú o José Antonio, así estás poniendo las cosas.
Ty albo José Antonio? Tak stawiasz sprawę?
Despídelo, Lucrecia.
Zwolnij go. Dobrze ci radzę.
Hazme caso.
Si su presencia te parece un estorbo, lo pensaré.
Jeśli jego obecność ci przeszkadza, przemyślę to.
Durante años te he preparado para que odies a los de la Torre tanto como yo.
Robiłam wszystko, żebyś znienawidził rodzinę de la Torre.
Esa coja
Ta kaleka jest naszym wrogiem.
es una enemiga. Es una de la Torre.
Nie miej litości.
No tengas piedad.
Chcę, żeby cierpiała jak inni.
Ella tiene que sufrir tanto como los demás. No tengas piedad.
Nie miej litości.
Melissa, si tú haces eso, me destruirías a mí también.
W ten sposób mnie też możesz zniszczyć. Ale ciebie to nie obchodzi.
Pero claro, eso no te importa. Melissa, si me quisieras tanto como dices, me dejarías partir.
Gdybyś mnie kochała, pozwoliłabyś mi odejść.
Yo me fui.
To ja odeszłam.
¿Qué? ¿Te olvidaste de eso?
Pamiętasz?
Y esos días que estuvimos separados fueron, fueron como un infierno.
Nasza rozłąka była dla mnie piekłem. Powinieneś pozwolić mi umrzeć.
Tú debiste dejarme morir.
Melissa, tú me llamaste.
Wzywałaś mnie.
Melissa, nadie quiere morir, llamada.
Nikt nie chce umierać.
Tu llamada simplemente fue un aviso.
Uprzedziłaś mnie.
Bueno, la próxima vez no te voy a llamar.
Następnym razem nie będę cię wzywać.
Elisa, no me digas eso, por favor.
Nie mów tego.
Me siento tan infeliz.
Sprawiasz mi przykrość.
Elisa, quiero ordenarme de sacerdote, pero no voy a poder hacerlo si tú me amenazas con quitarte la vida.
Mam przyjąć święcenia, ale nie będę mógł ich przyjąć, jeśli będziesz mi grozić samobójstwem.
¿Qué quieres que yo haga?
To co ja mam zrobić?
Que trates de estar feliz sin mí.
Musisz być szczęśliwa beze mnie.
Que seamos amigos.
Pozostańmy przyjaciółmi.
Que vayas a mi ordenación y celebres conmigo.
Przyjdź na moje wyświęcenie i raduj się wraz ze mną.
Es demasiado.
Za wiele wymagasz.
Lo sé. Pero también sé que si no quedo, tú vas a estar infeliz.
Bo wiem, że jeśli zostaniesz ze mną, będziesz nieszczęśliwa.
¿Estamos listos?
Gotowy?
Insiste con eso de ir a la fiestecita de Lucía.
Nalegasz, żebym poszedł na prywatkę do Lucii?
El fin justifica los medios.
Cel uświęca środki.
Y te recuerdo que va a estar Milagros.
Pamiętaj, że będzie tam Milagros.
No me imagino a Milagros con los amigos de Lucía.
Nie wyobrażam sobie Milagros wśród przyjaciół Lucii.
Bueno, si no quieres que pueda.
Jeśli nie chcesz, trudno.
Hubiera preferido no ir solo, pero bueno.
Wolałbym nie iść sam. W razie czego wiesz, gdzie mnie szukać.
En todo caso, si te va muy mal, ya sabes dónde estoy. Mm.
Zawsze na pierwszej linii.
Al pie del cañón.
¿Y usted vio a Peter Farfán?
Widziała pani Petera Farfana?
No.
Nie.
Cuando Celso se despidió de mí estaba solo.
Kiedy Celso żegnał się ze mną, był sam.
Ah, pero
Ale Paloma,
No, no, eso sí lo
Paloma, ella sí.
wiemy.
sabemos.
Ah, bueno.
¿Y no tiene llave?
Ma pani klucze?
No.
Nie.
¿Y por qué su tía no le ha dado una llave?
Dlaczego ciotka nie dała ich pani? Bo nigdy nie prosiłam.
Bueno, tal vez porque nunca se le he pedido.
Buenas tardes. Eh, la señora ha salido.
Pani wyszła.
¿Desean pasar los señores a...?
Zechcą panowie na nią zaczekać?
No, no, no.
Nie, wrócimy później.
Volveremos luego, no se preocupe.
Muy bien.
Bueno, entonces todo bien, señor.
Pozostaniemy w kontakcie.
Sí, todo bien, no se preocupen.
Tak, oczywiście.
Hasta luego, entonces.
Hasta luego. Gracias.
Piensa un poco en ti, en qué vas a hacer con tu vida.
Pomyśl o sobie, o tym, co chcesz zrobić ze swoim życiem.
Haz otras cosas y sin darte cuenta me has ido olvidando poco a poco.
Zajmij się czymś, a szybko o mnie zapomnisz.
¿Y tú?
Ty też o mnie zapomnisz?
¿Vas a olvidar?
No. Por supuesto.
Oczywiście, że nie.
Elisa, yo te voy a recordar como el amor adolescente el único.
Zawsze pozostaniesz moją jedyną młodzieńczą miłością.
Y quiero que tú también me recuerdes así.
Chciałbym, żebyś ty też tak o mnie myślała.
Yo trataré de hacer, pero no creo ser tan fuerte como para ir a tu ordenación.
Spróbuję. Ale nie sądzę, bym mogła uczestniczyć w twoim wyświęceniu.
Será mejor que te vayas.
Lepiej już idź.
Tal vez algún día podamos ser amigos, pero no ahora.
Może kiedyś będziemy przyjaciółmi. Teraz
Y no te preocupes.
nie jest to możliwe. Ale nie martw się.
No voy a intentar suicidarme.
Nie popełnię samobójstwa.
Nunca más.